Rzeczy, o których przeciętny Amerykanin nigdy nie słyszał. Chodzenie na grzyby. No więc jakbyście podeszli do jakiegoś Amerykanina i zaproponowali mu wspólne grzybobranie, to spojrzałby na was jak na wariata. Albo jakbyście już byli na grzybach. Oh, hi John. Oh, hey, what's up, Piotrek? Wanna go to the woods tomorrow? Pick some mushrooms? Your dealer lives in the woods. Ah, no, some borowikis or some kurkis. No bo coś, co jest dosyć mocno zakorzenione w naszej kulturze. Często pierwsze, co do głowy przychodzi, jak ktoś powie jesień. U mnie na przykład pierwsze, co do głowy przychodzi, jak ktoś powie jesień, to: o, faktycznie, miałem sprawdzić bilety lotnicze. A u Amerykanina bardziej pumpkin spice latte czy Halloween. Chodzenie na grzyby wcale nie jest tak globalnym zjawiskiem. A w USA to już totalna nisza. Tam edukacja o grzybach nie istnieje. Więc po prostu Amerykanie traktują wszystkie grzyby w lesie jak trujące. Więc jeśli w Polsce narzekacie, że znowu ktoś odkrył wasz secret spot, no to wiecie, gdzie lecieć, by już nie było konkurencji. A wy byliście już na grzybach? Pytam o te w lesie.